Jeśli używasz internetu, musisz to wiedzieć. W ogromnej sieci komputerów, które tworzą internet, nieustannie współpracują dwie kluczowe role: klienci oraz serwery. Wyobraź sobie klienta jako gościa w restauracji. Gość, czyli klient, składa zamówienie, czyli żądanie. Serwer, niczym sumienny kelner, przyjmuje zamówienie i przynosi zamówione danie, czyli dane. Klienci to urządzenia, których używamy na co dzień, takie jak laptopy, smartfony i tablety. To one żądają informacji i usług. Z kolei serwery to potężne komputery przeznaczone do przechowywania, przetwarzania i dostarczania tych informacji. Odpowiadają one na żądania klientów. Ta relacja, w której klienci zgłaszają żądania, a serwery je spełniają, stanowi podstawę modelu klient-serwer. To potężna koncepcja, która leży u podstaw dużej części naszego cyfrowego świata. Model ten jest wszechobecny w naszym cyfrowym życiu. Dzięki niemu przeglądamy strony internetowe, wysyłamy e-maile, a nawet korzystamy z aplikacji mobilnych. Zrozumienie tej fundamentalnej koncepcji może dostarczyć cennych informacji na temat funkcjonowania naszego cyfrowego świata. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak działa współpraca w relacji klient-serwer? Wyobraź sobie, że szukasz informacji w internecie. Wpisujesz adres strony internetowej w przeglądarce, która jest klientem. Ta czynność wysyła żądanie przez internet do serwera, na którym przechowywana jest strona internetowa. Serwer odbiera żądanie i przetwarza je, lokalizuje żądaną stronę internetową i odsyła ją z powrotem do Twojego komputera. Twoja przeglądarka wyświetla wtedy stronę internetową, umożliwiając Ci przeglądanie informacji, których szukałeś. Ta dwustronna komunikacja między klientami a serwerami odbywa się nieustannie podczas poruszania się po świecie online. Każde kliknięcie, każde wyszukiwanie, każda interakcja wiąże się z tym skomplikowanym tańcem danych. Model ten jest wydajny i skalowalny. Wielu klientów może łączyć się z jednym serwerem jednocześnie. Serwer może obsługiwać wiele żądań od różnych klientów. Ta zdolność do zarządzania wieloma połączeniami sprawia, że internet i inne sieci są tak potężne. Umożliwia bezproblemową komunikację i udostępnianie danych na skalę globalną. Nie sądzę, że ludzie rozumieją, jak kluczowy jest model klient-serwer dla naszego cyfrowego życia. Kiedy sprawdzasz pocztę e-mail, twój klient poczty e-mail, taki jak Outlook lub Gmail, działa jako klient. Wysyła on żądanie do serwera poczty e-mail o pobranie Twoich wiadomości. Serwer poczty e-mail wysyła następnie żądane wiadomości e-mail z powrotem do Twojego klienta, umożliwiając Ci ich przeczytanie.
Ta sama zasada dotyczy aplikacji mobilnych. Kiedy korzystasz z aplikacji do zamawiania przejazdów, twój telefon działa jako klient. Komunikuje się on z serwerem aplikacji, aby zamówić przejazd, śledzić jego lokalizację i przetwarzać płatności. Serwer z kolei zarządza tymi żądaniami i łączy cię z pobliskimi kierowcami. Nawet gry online opierają się na tym modelu. Twoja konsola do gier lub komputer, który jest klientem, łączy się z serwerem gry, który zarządza światem gry, śledzi postępy gracza i zapewnia uczciwą grę. Wszechstronność i elastyczność modelu klient-serwer sprawiają, że jest on niezbędnym elementem nowoczesnej technologii. To niewidoczny kręgosłup, który napędza niezliczone aplikacje i usługi, z których korzystamy na co dzień. Jeśli jesteś administratorem sieci, musisz poznać zalety modelu klient-serwer. Model klient-serwer oferuje wiele zalet, które uczyniły go dominującym wzorcem w sieciach komputerowych. Jedną z kluczowych zalet jest scentralizowane zarządzanie zasobami. Serwery mogą być wyposażone w wydajny sprzęt i oprogramowanie, aby efektywnie przechowywać, przetwarzać i dostarczać dane do wielu klientów. Takie scentralizowane podejście upraszcza zarządzanie danymi i zapewnia spójność dla wszystkich klientów. Kolejną zaletą jest skalowalność. W miarę wzrostu liczby klientów do sieci można dodawać kolejne serwery, aby sprostać zwiększonemu zapotrzebowaniu. Ta elastyczność pozwala systemom rosnąć i dostosowywać się do zmieniających się potrzeb bez poważniejszych zakłóceń. Model ten zwiększa również bezpieczeństwo. Wrażliwe dane mogą być przechowywane i zarządzane na serwerach, które można chronić za pomocą niezawodnych zabezpieczeń. Takie scentralizowane podejście upraszcza zarządzanie bezpieczeństwem i zmniejsza ryzyko wycieku danych. Koszty, trudności i niebezpieczeństwa. Dlaczego nie mówi się więcej o wyzwaniach w branży IT? Stawianie czoła wyzwaniom to codzienność w IT. Model klient-serwer oferuje korzyści, ale też wyzwania. Jednym z nich jest koszt. Konfiguracja i utrzymanie serwerów są kosztowne, wymagają inwestycji w sprzęt, oprogramowanie i personel IT. Kolejnym wyzwaniem jest pojedynczy punkt awarii. Awaria serwera może pozbawić klientów dostępu do danych i usług. Wymaga to solidnych planów tworzenia kopii zapasowych i odzyskiwania po awarii, aby zminimalizować przestoje i utratę danych. Zarządzanie dużymi systemami klient-serwer jest złożone. Informatycy muszą mieć specjalistyczną wiedzę, aby zapewnić sprawne działanie, bezpieczeństwo i wydajność tych systemów. Prywatność i bezpieczeństwo danych wymagają ciągłej czujności i najlepszych praktyk. Mimo wyzwań, zalety modelu klient-serwer często przeważają nad wadami, czyniąc go kluczowym w nowoczesnej technologii.
Znaczenie relacji klient-serwer w erze cyfrowej jest często niedoceniane. Model klient-serwer zrewolucjonizował sposób, w jaki wchodzimy w interakcję z technologią. Umożliwił powstanie internetu, chmury obliczeniowej i niezliczonych innych innowacji, które odmieniły nasz świat. Podczas gdy pojawiają się nowe technologie i paradygmaty, podstawowe zasady modelu klient-serwer pozostają aktualne. W miarę jak rośnie nasza zależność od technologii, zrozumienie tego modelu staje się coraz ważniejsze. Od przeglądanych stron internetowych po używane aplikacje, model klient-serwer jest często niewidoczną siłą, która napędza nasze cyfrowe życie. Jego znaczenie polega na zdolności do łączenia nas, udostępniania informacji i stymulowania innowacji w coraz bardziej połączonym świecie. W miarę jak technologia będzie się rozwijać, model klient-serwer prawdopodobnie będzie się do niego dostosowywać i ewoluować, zapewniając jego niezmienną ważność w dobie cyfrowej. Zrozumienie jego zasad pozwala nam poruszać się po stale ewoluującym krajobrazie technologicznym.